Witam Was w trzecim odcinku na moim kanale z Brawl Stars. Dzisiaj będziemy sobie grali starcie w trybie duo. Bardzo fajna mapka, 1000 jezior. Mapka jest bardzo fajna. Kupiłem sobie dzisiaj też Banita Colta, bo zdobyłem 15 rangę na Colcie, a miałem 300 tylko różowych. Zapomniałem, jak one się nazywają. I sobie po prostu poszłem tutaj do sklepu i kupiłem sobie Banita Colta po prostu. Nie ma go tutaj teraz. I na początku się wystraszyłem, bo patrzę w zadymiarzy i patrzę, a gdzie jest ten Banita Colt? Wchodzę w Colta i mówię, nic mi się tu nie odblokowało. I daję sobie ten no, jak to się nazywa? To jest, no tą przykładowo strzałkę tutaj, o, i patrzę, a dobra, i daję wybierz, gitara. Dobra, zaczynajmy. <clears throat> Dobra. Rozwalamy skrzynkę. A i wbijajcie na kanał Janeczek i Grzybeczek. Oczywiście przez Q. Janeczek zamiast K to Q, a zamiast Grzybeczek zamiast K to Q. Też Q właśnie, nie? I ta takie jakby ósemka, to się czyta chyba Ant czy coś takiego. Nie pamiętam. Dwie osoby. Kurde, dwóch nas jest. Nie wiem, dwie osoby mnie chyba oglądają, nie? Coś takiego. Czasami nie zwracam na to uwagi, a czasami zwracam. Trzy już. Jezus. <clears throat> Dobra, lecimy tutaj do tego gościa. Tylko że on ma... Dobra, to niech ten El Primo może... O kurde. O ja! Ja! Muszę mu pomóc. Kurde, dawaj, no co jest? Dobra, dobra. Uhu! No, zabiję go. O! Kurde. Spadaj. Dobra, nice. O, wielkie starcie. Kurde, szybko coś. Szybko to poszło. Po 10 on ma. <laughs> Ho, ho, ho. Dobra, lecimy. Dawaj, dawaj, dawaj. Kurde, bi, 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 bi. Nice, udało się. Wygraliśmy, przegrać nie mogliśmy. Dobra. Plus 9 i tak bardzo dobrze.
A w ogóle sprawdzę sobie, co ja będę mieć za następny cel. Aha, to chciałbym tego Broka mocno, bo fajny jest na pewno. Chciałbym go odblokować na pewno. Czekajcie, to gra ktoś? What? To... Czekajcie, a to albo ja nie rozumiem. Nie, no to nikt mnie raczej nie powinien oglądać. No dobra, lecimy. Bi, bi, bi. O kurde, kurde, o ja, o ja, o ja, o ja. Dawaj, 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 dawaj. Szybciej. Rozwalaj tą skrzynkę. Kurde. Ja. Dawaj, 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 dawaj. Czekaj, niech mi się amunicja przeładuje.
We get a kick from the sense of danger.
Leci. Dobra. No co chcesz ode mnie?
From bar and Jack in a bottle of Coke.
Ma więcej od siebie. <clears throat> Więc nie ma chyba ze mną szans.
We are the people of simple pleasures.
<clears throat> Dobra, tu się schowajmy na chwilę. A kurde, jesteś na pole bitwy, ja nie chcę w krzakach siedzieć cały czas.
Sophisticated is not for the broke.
Ja, o kurde, to nie, ja nie idę lepiej, no to pożałowałem tej odpowiedzi.
We are young and shameless.
Kurde, debil. O nie, uciekaj! Boże!
We are young and shameless.
Nie wytrzymam. Niektórzy ludzie to chyba nie umieją grać.
We are young and shameless and shameless.
Tak mi się wydaje.
Face our only payment. We are young and shameless and shameless. Face our only payment. Like savage creatures in boots and jackets.
Dobra, lecimy.
We're overhound in the dead of the night.
O, tam są dwa, to nie, to ja nie idę. Nie, nie, nie chcę ryzykować. Pa, zabiłem go. O kurde, Rosa.
We are hellacious with nasty habits.
Nie uważaj. Serio? Zawsze się boję i nigdy nie biorę tej typiary.
How can we try to do things right?
Bo chociaż wiem, że ona... Nie wiem, dla mnie ona nie jest dobra. Ja najwięcej wygranych ja mam Colta.
We are young and shameless.
Dobra. Kurde, o, dobra.
We are young and shameless.
Ja, bi, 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 bi. Dobra, spadaj, uciekaj gdzieś tam.
We are young and shameless and shameless.
O, wielkie stado. 4, 3, 2, 1, 0.
Face our only payment. We are young shameless and shameless.
Dobra, pomogę ci. Chodź tu. No jest, dawaj, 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 dawaj.
Face our only payment.
Dawaj. Nice, udało nam się, ale fajnie. Dobra, ja ich może lepiej nie idę.
O, misiek. Misiek! Spadaj! Misiek! Won mi stąd. O kurde. U, bi, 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 bi. Kurde, dedłem. Ale bi, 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 bi. Kurde, bi, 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 bi. Ja. Dobra, plus 7 będzie tak. No i gitara. Ja tam zadowolony. Zaraz 16 rangę będę miał. Na razie nie planuję zmieniać postaci. To ja wam w ogóle może pokażę, nie? Bo na razie <clears throat> to najwięcej to ja mam na Kolcie. Kiedyś miałem na Bullu. Kiedyś grałem dużo razy Bullem, nie? Ale nie zawsze dzięki niemu moja drużyna wygrywała. Tylko po prostu, że ktoś miał, nie wiem, innego człowieczka, innego typka miał po prostu, jakiegoś mocniejszego. Ja się zawsze, zawsze cieszyłem, jak miałem, nie wiem, Bulla czy coś, że przykładowo, nie wiem, jak jeszcze nie miałem Barleya, jak już byłem taki początkowy, nie? To się cieszyłem, jak ktoś tam, nie wiem, miał, nie wiem, Barleya, chociaż teraz Barley jest trochę słaby. Bo czasami zapominam, że on nie strzela, tak? Tylko że tym kwasem rzuca i mi się zawsze myli, bo jak ja chcę w kogoś strzelić, to rzucam tym i zapominam i to nie strzelam w tego gościa, bo on się zaraz ucieknie, a ja rzucam tym w to samo miejsce, tak? No, kilka razy, więc to jest też takie trochę słabe. Albo jak przykładowo ktoś nie ma, nie wiem, El Primo, albo takie skiny, których ja nie znam. Czyli przykładowo, no nie wiem, Frank. Chciałbym mieć Franka, bo bardzo fajnie wygląda. Też Broka bym chciał mieć, nie? Broka może nie za niedługo będę mieć. Ale dobra, lecimy. Czekajcie, ile już trwa odcineczek? 8 minut. No to do 10 minutek, tak? Jak zwykle. Czasami robię dłuższe może, tam robiłem chyba z Janeczkiem, nie? Przepraszam, z Grzybeczkiem, no. Już mi się mylą trochę nazwy. Dawaj, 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 El Primko. Fajne jest w ogóle El Primo, nie? Bo czasami po prostu dużo zadaje. <clears throat> Dobra, to nie idę lepiej, bo jak ten typek nie idzie, to ja nie idę, bo się boję, że zaraz dednę, nie?
Co? Pokazało mi się przed chwilą komunikat, że nie ma internetu, czy słabe, czy coś takiego, ale nie ladży chyba, nie? Nie wiem, mi nie ladży. Mam nadzieję, że na odcinku też nie będzie ladżyć. Ladżyć. Jak będzie ladżyć, no to trudno, no. Nic nie poradzę. O ja! O, ja myślałam, że ja w kogoś strzelam. O kurde, oni mają 10, to ja z nimi nie chcę zadzierać. Z 10 się nigdy nie zadziera. Co mają? O kurde, dednę. Wiedziałem, wiedziałem. No ale trudno, no chociaż plus 7 też to jest fajne. 16 ranga, może nie wiem, 20 rangę nabiję. To by było fajne dopiero. O. Dobra. What? Aha, to jest Brock, dobra, dobra. U 10 biletów, ale fajnie. Dobra, to poczekajcie, ile jest? 10 minut. No dobra, ziomeczki. To by było na tyle w tym odcinku. Ja się z wami żegnam i zapraszam was do kolejnych moich filmów. A więc co? Nie zapomnij zostawić subika, zostawić lajka, napisać jakiś pozytywny komentarz, a być może tobie przyjmę, znaczy przypnę serduszko, tak? A więc ja się z wami żegnam, cześć!